Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy fani, w kolejnym odcinku o miejscowościach w Polsce. I kolejny odcinek jest taki z miejscowością nadmorską i kaszubską. Tu, gdzie kończy się Jastrzębia Góra i Pilece, czyli w takiej samej w nazwie zastępczej po kaszubsku, zaczyna się Ostrowo. Dodatkowa nazwa w języku kaszubskim Ôstrowò, z kreskami nad pierwszym i ostatnim O. Niemiecki Ostrau. Wieś w Polsce, w województwie pomorskim, w powiecie puckim, w gminie Władysławowo nad Morzem Bałtyckim. Ostrowo to zachowana w tradycyjnym stylu urokliwa wieś położona między lasami sosnowymi a plażą. W jej centrum zaczyna się ścieżka prowadząca do rezerwatu przyrody Bielawa. Ostrowo leży na północno-zachodnim krańcu Pobrzeża Kaszubskiego, na Kępie Ostrowskiej, w sąsiedztwie pradoliny Czarnej Wody. Zabudowania miejscowości są odległe o około 1 km od Morza Bałtyckiego. W Ostrowie zaczyna się ścieżka dydaktyczna prowadząca do rezerwatu przyrody Bielawskiego Błota. Do rezerwatów przyrody Bielawskiego Błota. Badania archeologiczne wykazały, że w epoce mezolitu istniało w Ostrowie obozowisko, a w epoce neolitu otwarta osada. Przez Ostrowo wiodą szlaki piesze, rowerowe i konne. Liczba mieszkańców to 674. Więc to jest tyle, jeżeli chodzi o drugie informacje o miejscowości Ostrowo, bo niedawno był pierwszy z odcinków, pierwsza wizyta, a teraz ponownie witam w Ostrowie Kaszubski, Òstrowò. A na dzisiaj, jak widać, są chipsy, są napoje izotoniczne, kabanosy i paluchy z czosnkiem.
Pustki. Obszar Ostrowa o takiej nazwie. Więc w zasadzie drugi odcinek z Ostrowa będzie poświęcony temu obszarowi, który się nazywa Pustki. A to ulica, która się też tak nazywa, ulica Pustki, i będę się nią kierował. Podjechałem kawałek i mamy tutaj rzeczkę. Jadę dalej. Więc to są Pustki, obszar Ostrowa o takiej nazwie. Pustki, obszar Ostrowa o takiej nazwie. I tutaj w Pustkach są też jakieś domki, ośrodki. Więc to jest ten obszar zwany Pustkami. Wygląda jak jakiś wielki plac kolonii albo jakieś wielkie obozowisko. Jestem ciekawy, co tutaj zobaczę i uświadczę. Tu z kolei jest bardzo dużo namiotów i tojtojów. No, dobrze idziemy. Jak się przed chwilą dowiedziałem, jest to teren wyznaczony dla harcerzy. A Pustki to są lasy i polany. Tutaj wchodzimy w taki teren teraz. Tędy się będziemy kierowali. Ładny, ładny teren w tych Pustkach w Ostrowie.
Tam widać jeszcze ten teren harcerzy obozowy. Mnóstwo tych świerków jest. Taka ścieżka utworzona. Jest bardzo tutaj przyjemnie. I ładnie pachnie.
Mi się wydaje, że teraz mam coś na telefonie.
Tutaj wśród jagód też jest jakiś ładny fragment. Powiem wam, że nie spodziewałem się, co tu zastanę, gdyż szukając informacji o pustkach w Ostrowie za bardzo nic nie znalazłem, ale nie spodziewałem się, że to będzie taki przyjemny las. I znalazłem ciekawostkę, gdyż harcerze robią sobie ognisko. Takie imprezy tylko w Ostrowie w Pustkach. Coś tam kombinują. Tutaj jest teren taki wydzielony, widać, do robienia ognisk. Się jeszcze dymi. Widać miejsce na ogniska. I to są całe pustki.
Więc moi drodzy fani, Pustki to nic innego jak polana i lasy. Tu jest takie wejście z tej polany prosto do lasu. Tam idą harcerzyki. I ostatnie ujęcie z tego terenu i obszaru zwanego Pustki w Ostrowie. W zasadzie znajduje się w centrum, jak mi pokazuje mapa. Więc w tym odcinku dosyć krótkim, tam widać jakąś w ogóle konstrukcję próbującą jakąś konstrukcję utworzoną z palików. Trochę się zbliżę. Słyszę dosłownie, jak drzewa się huśtają i skrzypią. Tutaj była jakaś pewnie baza harcerzy. Widać mocowania. Więc nie do końca takie tutaj pustki. Więc czas pomału finiszować. W tym odcinku to wszystko. Pozdrawiam Was. Moi mili, jeszcze nie mogłem się oprzeć, może nie będę miał nigdy już okazji. Chciałem Wam pokazać dzięcioła w pracy. Wraz z dzięciołem i z moją córką jeszcze raz pozdrawiamy Was.